Siema, tu MaJkI. Witam Was Farming Simulator 22 na polskiej serii. Poza odcineczkiem zrobiłem sobie kiszonkę z trawy, więc wynająłem sobie, bardziej wypożyczyłem pokosówkę i przyczepę samozbierającą. Samo pokosówką trawę ściąłem, a przyczepą samozbierającą zebrałem to i wrzuciłem tutaj, nie? No, przydam się, a jeszcze nie ma. W tym odcinku zajmiemy się rozrzucaniem wapna na tym polu po kukurydzy. Jak widzicie, też te pole trochę powiększyłem sobie. I czekaj, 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 dobra. I włącz rozrzutnik, nie. Włącz silnik. Jedziemy, jedziemy. Gram na padziku od Xboxika. Czuję, że za mało tego wapna przygotowałem i trzeba będzie jeszcze to wapienko sobie dorzucić. Zrobimy sobie oreczkę tutaj. A może starczy? Oby starczyło. Pewnie starczy, jak znam życie. Ogień, ogień, gwiazda, jazda. A jak? Kiszoneczkę robiłem poza odcinkiem, nie? Bo nie chciałem was z tym męczyć, nie? Bo też nie byłem pewny, czy to wyjdzie, czy to nie wyjdzie, czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze i tak dalej, nie? Wyłącz się, wyłącz się, na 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 na. To zjeżdżamy ciągniczkiem z pola na farmę. Przy okazji go zatankuję sobie. Jak jakieś modyfikacje w grze, mi się brama automatycznie otwiera, nie? I zamyka. I od razu go napełnię. Ciągniczek i paliwkiem.
Czekajcie, czekajcie. I ogień, ogień. Wiem, że to pole nie należy do mnie, no Jezu. No i drzewo, nie? Jest. Kurwa, tu. Teraz cofniemy i poprzeczniaczek sobie zrobimy. I sobie obrócimy pług, tak jak prawilnie. I poprzeczniaczek. Czekajcie, coś tutaj jest nie tak. Zahaczyliśmy o drzewa. Jezu, za płot. Nie, kur. Ten traktor jest za dziki do tego pługu, ale mi się wydaje, że ja też myślę już o gruberze, nie? Grubery są lepsze, bo są szersze i bardziej, powiedzmy, orają tą pole, nie? I oramy sobie ładnie, ładnie. Jak zawsze, nie wymaga przecież orki po słonecznikach albo po kukurydzy, nie? Jak widzicie, już tam kombajn jest przygotowany. Teraz jest dużo żniw. Ale po sprzedaży albo będzie przebudowa gospodareczki, albo kupimy jakąś nowy ciągnik, nie? Już nawet sobie próbowałem przebudować tą gospodarkę, wam powiem, że da rady. Już mam nawet jakieś tam małe pomysły. Zobaczymy, ile zarobimy, nie?
Dojadę do końca, puszczę pracownika i zacznę zaraz mucić zboże żmajem. Mam nadzieję, że mi się nie wpitoli w pole i nie zacznie mi traktor orać pola, ni. Dobra, mijaczki się zaraz poprawi. Najważniejsze, żeby oreczkę zrobić. Oby jeździł dobrze. Tur, źle. Jedź, Zbyszek. I sobie mucimy. Jak się nie... To, co to jest? Rzepaczek jedziemy. Czarne złoto. Jak? Mam nadzieję, że dobrze sypnie rzepaczek. Nie będzie tak źle. Będziemy musieli jeszcze przepiąć ciągnik od przyczepy, bo pod przyczepę podpiąłem 60, ale 60 nie da rady i podpiąć sobie Zetora. Dobra, jak... Co on robi? Co on robi? No gamoń, no gamoń. Jedź, gamoniu. No kurwa, jakiś najebany ten pracownik, czy co? Pamiętacie? Na tym polu kiedyś trawa była, nie? Ja stwierdziłem, że jak na pole trawy, jak na pole z trawą to jest za małe pole i lepiej tutaj, żeby zboże było, nie? Ja wiadomo, że paczek nie daje słomy, ale nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorzej, nie? Co on robi? Co on kurde odpierdziela? Zaraz będę musiał go skorygować, bo mi zaraz szlak trafi. Ale ładny ten zetesik, ale mruczy. Mruczy nieziemską.
Nie wiem, chyba na razie wrzucimy to do bina. I sprzedamy to, jak będzie na to czas, nie? Też większy ciągnik by się przydał, nie? O kur, co on robi? Oj. Woda. Sponsorem jest Dafi. I jak... Fajny ten żmi. Taki fajny ten przeskok, wam powiem, z Bizona na żmija. No, taki też starszy kombajn, ale wiadomo, później może jakiś John Deere wpadnie, jakiś starszy Case wpadnie. Trochę kombajnów mam na oku, nie? Ale też trzeba będzie już ciągnik zmienić, nie? Albo większego Ursusa, albo może już jakiś zagraniczny ciągnik, nie? Jakiegoś John Deere'a, Fendta. O, zwolni się chuj, nie? Ja pierdzielę, dobra. Muszę iść ogarnąć ciągnik. Tylko dojdę do końca. Normalnie masakra. Co się kurde dzieje? No, bo że się lepiej, wygodniej gra padzikiem, nie? Aha, nie tak, nie, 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 nie. Dobra, tam pola też zaoram, bo już tam jest poreczka zrobiona. To nie mógł jechać dalej. Baran, co za pracownik. I wszystko musisz sam robić. Ładne pole miał, tylko wjechać, zawracać i orać, to nie wiem, co mi odpierdziela. I tak dostał ładny ciągnik pod pług. Nie się cieszy, 60 po ten pług nie dostał, nie? O Jezu, kurde, co się dzieje? Ale ja mam dzisiaj siłę. Dobra pakiernia. Zapomniałem jak się... Gram na padzie i zapomniałem jak się wsiada, nie? I przez przypadek rzucałem kombajnem, nie? Trzeba będzie przepinać <clears throat> jeszcze sobie traktor na inne. Masakra, kurde. Zobaczymy, co te pole wymaga. Jak wapna, to trzeba będzie jeszcze wapienko wrzucić.
No bo dobra, pojedziemy sobie i zrzucimy, nie? Złóż kombajn, wyłącz kombajn, X. Dobra, i sypiemy, nie? Mało tego rzepaczku wyszło, naprawdę jest mało, nie? A ja taką przyczepę dużą kupiłem. To teraz te pole spróbujemy mucić. Dobra, ten ciągnik z powrotem na farmę ląduje. Nie będziemy tego małego prypytka męczyli. A tak tylko prawilnie był pod jakiś tam sprzęcik jak... O Jezu, ale się wrąbali. I sąsiadowi po kukurydzy, Jezu. Sorry sąsiad. Kurde. Ta mapka jest fajna, normalnie mapa jest petarda. Dobra, nieważne. Następny pokos słomy będzie na siano, ale myślę, zamiast kosiarki kupić sobie też właśnie tą pokosówkę, nie? Dobra. Muszę sobie otworzyć bramę. Kur. A, co?
Czekaj, czekaj, wyładuj. Najpierw to trzeba odłączyć to. I jak, żebyśmy nie jechali na marne. Teraz ten trzeba ciągnik ogarnąć, bo ja już mam nerwicę na niego, nie? No najpierw co to 9% rzepaku. O! Masakra. O Jezu, ten ciągnik też ledwo jedzie. Chyba za dużą przyczepę do niego kupiłem. O, z tym będzie chyba ZTS-ik latał, ale to już myślę o ziemiaczkach, nie? Akcja ziemiaki. Gościu. Kurde. I żniwa na pełnej. Wie co? Boże, ale ten Tiger to łapie tragicznie, nie? No, ta gospodarka jest tak mało zrobiona. Wnerwia to na środku ten płotek z drzewami. Aż tak ładnie ją przebuduję, że to będzie szok. Na pewno też już inne budynki wlecą niż te oryginalne, nie? Trzeba będzie te stare posprzedawać i kupić nowe budynki, nie? Skończył dziad czy nie skończył orki? Jeszcze ora dziad. A nie, skończył dziad orkę. Dobra, X-em wysiadam. Jak? Dobra, zrobimy tak, popoprawiamy te omijaczki. Gdzie ten pracownik zrobił? Niedobre. O jest. Albo jest tak rozwalony ten ciągnik, albo też już... Nie, rozwalony jest. Więcej kasy trzeba jest zacząć te maszynki naprawiać. Naprawdę miałem to w zimę robić, nie?
Ale trzeba to już się za nowym ciągnikiem obejrzeć, nie? Nie wiem, 60 sprzedać albo Zetorka. Kupić sobie jakiegoś Venta Vario. Muszę zaraz sobie luknąć, jakie są maszynki, nie? Kurde, ile tych ruskich. Ruskie nie emocja. O, John Deere, John Deere. Uuu. Jest do wyboru. Może jakiegoś Masejka na bogatości. O, Fendzik, ten to jest poezja. Dobra, zaraz będziemy się po żniwach martwili z kupnem czego. Chociaż, tak szczerze mówiąc, jakbym kupił ciągnik po żniwach, to sprzedam stare budynki na gospodarstwie. Tak, taka prawda, że jakbym sprzedał zboże, kupił nowy ciągnik na gospodarkę, sprzedał stare budynki na gospodarstwie, to mi starczy też już do nowe zabudowania. Muszę zobaczyć, co tu należy. Kurde, tu też będzie oreczka. Uuu. No i wapienko, nie, gościu. Muszę ten supermoc wyłączyć, bo nieraz to nie przydaje się, Jezu. Otwórz. Alt jest. Dobra, gościu. No widzicie, jak to z tymi polami jest, wychodzi. Też widzę, że też tam oreczka mnie czeka, tam mnie wapienko czeka, więc może jeszcze sobie... Dobra, no to co? No to teraz lecimy na gospodarstwo. I co? No i teraz musimy trochę takich big bagów wyciągnąć. Ale oborniczka. Jeszcze muszę skupić coś do obornika, nie? Rozrzutnik obornika muszę kupić.
Gość jeszcze rozrzutnik obornika muszę kupić. Sobie. Pytania, gdzie jest teraz obciążnik? Tam jest obciążnik, Jezu. No to będzie problem. Houston. Dobra, tej Big Bagi se bliżej przesuniemy. Big Bagi. Co mam tak kurwa zrobić? Widok. No nie, no musimy teraz to odstawić, beczkę z wodą, nie ma opcji. Musimy obciążnik wziąć, nie? Jest. Jezuniu Matulu. Nie. Oby dobrze były maszynki z dźwiękiem. Bo ja system robiłem i nie pamiętam ustawień dźwięku wtedy, nie? Kurde, beczka pusta po wodzie. Co ona tu robi w ogóle? Co ona tu robi? Dobra, gościu. Tutaj może być. Widzę, że ta 60 się za mocno drze. Widzisz? Jak? Ogień! Ogień! Pompeczka! Oj. Dobra, pytanie. Gdzie jest ten obciążnik? A, tu, Jezu. Tu się znalazł dziad rąbany. Kurczę, przepraszam, że używam super siły, ale nieraz bez tej super siły po prostu nic się nie poradzi, nie? Zaraz się okaże, czy podniesie ciągniczek, czy nie podniesie. O Jezu, Jezu. Nie wiem, ile właśnie tego tutaj wapienka mamy.
Co jest? Ale jak to? Nie podczepia to się? Widzicie, jak tu się nie denerwować? A, po jednym worku tylko możemy brać. Myślałem, że dwa worki się, a tu możemy tylko brać po jednym. Dobra. I mi się brama zamknęła. No szkur. Kurwa, jak te światła wyłączyć? Nie, nie radio. Jezu, jeny. Dobra, niech będą zapalone te światła. Ja tak już kończymy odcinek, to niech będą zapalone te światła, nie? Jezu, niu, a jak. Dobra, gościu. Mam nadzieję, że wystarczy tego wapna, nie będę musiał dokupować, nie? Wysypiemy z Big Baga do końca. I będziemy kończyli odcineczek. Ale jakie radyjko. Jeny. Jakaś firmu krzok. Dobra, trzymajcie się, subujcie, komentujcie, nara.